Cześć wszystkim, dzisiaj zrobimy sobie najciekawsze transfery Tottenhamu Kogutów, jeśli chodzi o letnie okienko transferowe. Kto przyszedł, to wrócił z wypożyczenia. Zaskakujące newsy, transfery, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, zaczynamy tutaj podsumowanie, jeśli chodzi o transfery dotyczące Tottenhamu, bo jest naprawdę sporo tutaj nazwisk, sporo ciekawych praktycznie piłkarzy. No, zaczynamy od głośnego transferu, a mianowicie Richarlison, który trafia do Tottenhamu. To jest piłkarz, który przychodzi do Tottenhamu za kwotę 58 milionów euro. Tyle praktycznie Tottenham musiał zapłacić za tego zawodnika. Jeśli chodzi o piłkarza, no wiele osób mówi, że to jest młody, perspektywiczny zawodnik, no może nie aż taki młody, no bo ma 25 lat, tak? Nie ma 19 czy 20 lat, natomiast zobaczymy, czy rzeczywiście on sprawdzi się, czy będzie taki po prostu dobrym zawodnikiem. Zresztą Tottenham naprawdę tutaj zbroi się sporo transferów. Czy będą tutaj walczyć o miejsce pierwsze, jeśli chodzi o Ligę Angielską, to zobaczymy. Wiadomo, że jest tam spora konkurencja, sporo rywalizacja. Kolejnym zawodnikiem jest Yves Bissouma. Jest to zawodnik, który przyszedł do Tottenhamu, zawodnik, który przyszedł z Brighton za kwotę około 30 milionów euro, dokładnie 29,20 miliona euro, tak? 29 milionów 200 tysięcy euro, o tak można powiedzieć. Jest to zawodnik, który występuje jako środkowy pomocnik, też zawodnik, który ma 25 lat. No, tamten to jest 97 rocznik, Richarlison, natomiast ten jest 96 rocznik. Dobra, kolejnym zawodnikiem jest kto? Jest Ivan Perisic, a więc no znany tak naprawdę zawodnik, który chociażby występował w Interze Mediolan, był też na wypożyczeniu w Bayernie Monachium, przychodzi do Tottenhamu. Perisic z kolei przychodzi do Tottenhamu jako wolny transfer, jako wolny zawodnik, bez kwoty odstępnego. Zresztą widzimy, według Transfermarkt jest on warty 10 milionów euro, no ale to już jest schyłek praktycznie kariery piłkarskiej Perisicza, no ma on 33 lata, chociaż teraz po prostu tak pójdzie, będzie grał w Tottenhamie, no to sporą kasiorkę zarobi, spore po prostu pieniądze zarobi. Ja muszę powiedzieć, że mam troszeczkę dylemat, jeśli chodzi o Perisicza. Moim zdaniem z jednej strony jest to dobry zawodnik, genialny, z drugiej strony po prostu niektóre takie błędy, jak on miał, o, tu mamy nawet zdjęcie, jak był w Bayernie Monachium, natomiast niektóre po prostu błędy, które on popełniał jako zawodnik, to czasami po prostu oczy przedzierałem, tak jak można po prostu robić takie głupie błędy, takie, bym powiedział, nawet po prostu błędy techniczne, jeśli chodzi o błędy w wyszkoleniu, bym powiedział. Widzimy, że występował nawet Borussii Dortmund, także troszeczkę po prostu tych klubów zwiedził. Włochy, Niemcy, teraz praktycznie Anglia.
No ale rzeczywiście Perisic trafia do Tottenhamu. Moim zdaniem on się nie sprawdzi, jeśli chodzi o Tottenham. Akurat w przypadku tego zawodnika, jednak to jest po prostu liga wymagająca, mocna, chyba że będzie po prostu wchodzić z ławki rezerwowej jako joker, albo będzie dogrywał końcówki. Natomiast na dzień dzisiejszy Perisic po prostu, jeśli chodzi o taką ligę jak Liga Angielska, nie sprawdzi się. Chociaż no, Liga Włoska też jest wymagająca, taktyczna i kondycyjna, ale no to są jednak za małe praktycznie umiejętności, jeśli chodzi o tego zawodnika. Zresztą sam świadczy też o tym fakt, tak jak on był w Bayernie Monachium na wypożyczeniu, gdyby dobrze się prezentował, no to po prostu Bayern Monachium by skorzystał z opcji wykupu tego zawodnika. Dobra, potem mamy Frasera Forstera. To jest zawodnik, który praktycznie tutaj jest nowym nabytkiem, tak jak to informuje właśnie tutaj Transfer Market. Forster praktycznie jest to zawodnik, który przyszedł bez odstępnego, skończyła mu się umowa, skończył mu się tutaj kontrakt. Natomiast według Transfer Market jest on warty 2 miliony euro. No jest to bramkarz, można powiedzieć taka swego rodzaju zapchaj dziura, brzydko mówiąc, nie obrażając nikogo. No ale wiadomo, taki klub jak Tottenham musi też mieć po prostu tutaj rezerwowego bramkarza. Forster. Dlaczego mówię, że zapchaj dziura? No bo raczej nie będzie po prostu podstawowym bramkarzem. Jedynie po prostu jakby pojawi się jakiś problem zdrowotny, kontuzja, no to on wejdzie praktycznie z ławki rezerwowych, no zresztą ma 34 lata, doświadczenie, ale no nie będzie podstawowym bramkarzem między słupkami, tak? Nie będzie praktycznie tutaj podstawowym bramkarzem, jeśli chodzi o słupki Tottenhamu. Potem mamy Ndombele. Ndombele z kolei wraca z wypożyczeniu. Tanguy Ndombele wraca on praktycznie z wypożyczenia, ma budować siłę tutaj tak ofensywę, jeśli chodzi o Tottenham. Tutaj możemy zobaczyć go po prostu, w jakich klubach występował wcześniej. No, cały czas jest to praktycznie Tottenham u Mourinho. Tak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o Ndombele. A więc środkowy pomocnik, rocznik 96, tak, rocznik 96. Tutaj widzieliśmy go w Lyonie. Potem mamy Giovanni Lo Celso. To jest zawodnik, który także powraca z wypożyczenia. Zawodnik, który warty jest 22 miliony euro, 96 rocznik. Zobaczmy sobie po prostu tutaj jeszcze na zdjęcia tego zawodnika. Tutaj mamy go w Tottenhamie, też reprezentacja Argentyny, a także inne kluby, w których praktycznie występował ten zawodnik, ten piłkarz. Kolejnym piłkarzem jest piłkarz, który nazywa się Brian Gil Salvatierra. To jest zawodnik, który ma 21 lat. Według Transfer Market jest on warty 18 milionów euro.
Wydaje mi się, że to jest piłkarz, który na dzień dzisiejszy ma najmniejsze szanse na to, żeby się przebić do pierwszego składu, ale zobaczymy po prostu, jak będzie wyglądała sytuacja tego zawodnika. Tak, chyba że zrobi po prostu istotne postępy w grze. Kolejnym piłkarzem jest Tiaroye. Jest to zawodnik, który występuje jako środkowy pomocnik, warty 15 milionów euro. Młody, perspektywiczny zawodnik, 2002 rocznik, ma 19 lat, tak? Nie, no, miejsce urodzenia to jest, natomiast on się nazywa Pape Matar Sarr. Przepraszam Was, Pape Matar Sarr to jest po prostu miejsce urodzenia tego zawodnika. Także tak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o tego właśnie piłkarza, tak? Jeśli chodzi o po prostu o tego piłkarza. Dobra, zobaczmy sobie tutaj jeszcze po prostu Briana Gilla. Brian Gill, mówiłem, który on jest rocznik, 2001 rocznik, ma 21 lat, 21 lat. Potem mamy tak Pape Matar Sarr, tak powiedziałem, zawodnik z Senegalu, tak po prostu wygląda sytuacja. I ostatnim piłkarzem, jeśli chodzi o Tottenham, jest to zawodnik, który praktycznie tutaj warty 600 tysięcy euro, bramkarz, 23 lata, bramkarz, który praktycznie teraz trafia do Tottenhamu. Tak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o po prostu tego, czyli widzimy, że tutaj dwóch bramkarzy praktycznie w tym okienku transferowym Tottenham pozyskało, tak, dwóch praktycznie bramkarzy Tottenham pozyskał. No zobaczymy, czy rzeczywiście będą mieć szansę na to, żeby się bić o pierwsze miejsce, czy też nie. Jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie. To wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, zostawcie suba, trzymajcie się, cześć.